Trzy, dwa, jeden. Amogus. Ocholipka oszust. Ale smerfastycznie mamy Blackmailera. Widzowie, Blackmailer to taka superancka rola oszusta, która ma guziora Blackmail i po jego kliknięciu możemy zatkać komuś mordkę na klej i na spotkaniu nie będzie nas mógł na przykład wykonfidencić. A sfejkujemy se paliwko, bo czemu nie? I cyk, morda zaklejona. Paliwko elegancko sfejkowane. Ocholipka, ktoś znalazł trupa. Bój bój myr myr tralalala skip.
What the fuck?
Aha, no to mamy prosekutora, czyli taką rolę, która może wygłosować kogo tylko chce, nawet jeśli wspólniki zagłosowały na inną osobę. Jeżeli chcecie, mogę wam też nagrać odcineczek z tej roli, napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. I cyk, fejkujemy downloadzik. Kurde, przydałoby się kogoś zadźgać, bo biegam jak taki cymbał po mapie i nic nie robię. O, tutaj idealna okazja. I cyk, bomba w oko sprzedana. Noż ja pierdzielę, raz na ruski rok dostaję oszusta i jak zwykle muszę ginąć. O cholipka, znowu oszust. Oh my god, tym razem jeszcze lepiej, bo mamy escapisty. W skrócie escapista ma guziora Mark i nim ustawia sobie miejsce, do którego chce się przeteleportować, a następnie otrzymuje przycisk recall i klikając go teleportuje się do wcześniej zaznaczonego miejsca. O, tutaj nasz drugi kolega oszust biegnie, on ma minera, też wam mogę nagrać kiedyś tą rolę, jak będziecie chcieli, piszcie w komentarzach wspólniki. O, tutaj idealna okazja na bombę w oko. O cholipka, mam nadzieję, że ten tutaj ufolud ma awka. Łocie panie, a ci to skąd się tu wzięli? O kurde, ktoś znalazł trupa.
No to lecimy se ustawić teleporta tam, gdzie ostatnio. Gasimy elegancko komsy i idziemy naprawić jako uczciwy wspólnik. Nienawidzę tej gry. Zostaw suba a i daj suba.